Dlaczego cena X R P wzrosła o siedem i pół procent? Podczas sesji europejskiej cena X R P wzrosła o siedem i pół procent. Ponad cztery przecinek trzy miliona unikalnych adresów przechowuje teraz X R P. Pomimo napotkania własnego zestawu trudności i uporczywej Crypto Winter, która doprowadziła kilka aktywów do wielomiesięcznych spadków, moneta X R P osiągnęła swój kamień milowy. Adwokat obrony James K. Filan twierdzi, że sąd w Nowym Jorku zatwierdził połączone plany Amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd S E C oraz Ripple Labs, które obejmują harmonogram prac nad uregulowaniem wątpliwości w zbliżającym się wyroku doraźnym. Ten krok jest uważany za niezbędny, aby ostatecznie zakończyć przedłużającą się batalię prawną. Tweet prawnika oraz fakt, że nieznany wieloryb kupił pięćset milionów X R P sprawił, że cena podskoczyła tak diametralnie do góry. Zobaczymy, jakie wahania nastąpią dziewiętnastego września po ogłoszeniu wyroku doraźnego. Możesz teraz przenieść swoje N F T na serwery G T A pięć i Minecraft. Wraz z ciągłym rozwojem gier wideo i gier Metaverse, zarówno My Metaverse, jak i Enjin ogłosiły, że wprowadzają grywalne N F T na serwerach G T A pięć i Minecraft. Zgodnie z My Metaverse, te początkowe N F Ts w grze mają być używane w całym zestawie gier My Metaverse, w tym na serwerach Minecraft i G T A pięć, którzy gracze hostują dla siebie nawzajem. Co więcej, My Metaverse powiedział, że po zakończeniu premiery każdy z N F T będzie służył unikalnemu celowi w trzech oddzielnych grach.